Dzień dobry, witam Was z pokładu BMW F750 GS. Jako że nie samą Yamahą człowiek żyje, no nie? <laughs> To postanowiłem właśnie dzisiaj sobie wypróbować takie coś. Zapytacie, dlaczego 750, a nie 1250 na przykład? A bo tak, a czemu nie? Bo uważam, że ten motocykl jest w miarę przystępny cenowo, o ile mówimy o wersji podstawowej, ale do tego przejdę gdzieś tam pod koniec może. A teraz takich danych technicznych, takie wiecie, czyste technikalia, to co zawsze robię. Mamy tutaj silnik o pojemności 853, tak, dobrze zapamiętałem, no w każdym razie powiedzmy, że 850 pojemności. I trochę właśnie ta nazwa 750 GS troszeczkę tutaj myli nas, bo wyobrażamy sobie powiedzmy na pierwszy rzut, że to jest 750, ale nie, tutaj jest 850. Koni mamy tutaj dokładnie 77, a newtonometrów 83. Te newtonometry są dosyć szybko dostępne. Tu jeszcze wracając do samego silnika, jest to silnik dwucylindrowy w układzie rzędowym i tu zdaje się, z tego co dobrze, o ile dobrze doczytałem, tak mi się wydaje przynajmniej, że też tutaj jest przesunięte to wykorbienie. Słyszę, że tutaj piszą o wykorbieniu przesuniętym o 90 stopni. Generalnie podobne patenty jak ma Yamaha, Honda i generalnie teraz już wszyscy mają w tych twinach i nie tylko twinach. Tutaj mapa zapłonu jest o 270 stopni przestawiona, jakoś takie cuda, wiadomo o co chodzi. I teraz powiem tak, bo teraz sobie tu tak powolutku jadę, no bo niestety sobota, ruch jest, także tak to będzie pewnie wyglądało, muszę gdzieś sobie wyjechać. No w każdym razie, pozycja jest super, podoba mi się. Bardzo wygodnie jest tutaj na tej kanapce, fajnie ręce. Bardzo to jest takie, no przyjemne, no znowu takie fajne, wiadomo, no jest to jakby nie patrzeć w jakiś tam sposób turystyczny motocykl w tą stronę nakierunkowany, nawet troszeczkę na jakieś tam enduro offroad. Dobrze, to jeszcze jak tu tak sobie jadę, to jeszcze z parametrów. Masa tego motocykla to jest, znowu, o ile dobrze zapamiętałem, bo to tak wiecie, czasami człowiek coś może zapomnieć, ale wydaje mi się, że jest to 224 kg. No czyli tak dużo, niedużo, no jak na taki ala turystyczny motocykl, czy tam około turystyczny motocykl, myślę, że jest to w miarę odpowiednia masa.
Teraz tak, jeżeli chodzi o takie właściwości jezdne, to mamy tutaj troszeczkę większy skok zawieszenia niż powiedzmy w takich motocyklach szosowych, czy tam nakedach i tak dalej, bo tutaj z przodu mamy 151, a z tyłu 177 mm. No i co miałem mówić, bo się trochę zaciąłem, bo mi się tu rezerwa włączyła. No daje nam to, wiecie, no troszeczkę większe pole do manewru w jakimś tam lekkim terenie, bo ja takim motocyklem, powiem wam, już jakoś bym się nie bał jechać na szutr, na jakiś szutr właśnie, ale też coś raczej utwardzonego. No i te opony to raczej są oponami szosowymi. Jeżeli chodzi o tą wersję, na której ja jadę teraz, no to jest to wersja, no doposażona we wszystko, co może być. Doposażony ten GS. No wiadomo, nie ma tutaj kufrów i tak dalej, ale no wiecie, te takie pakiety, no to tutaj są, mamy tutaj wszystko, czyli całą tą elektronikę mniej lub bardziej potrzebną właśnie tutaj mamy. I zaraz tu się postaram gdzieś zajechać, no po prostu gdzieś sobie zatrzymać się i troszeczkę co nieco o tej elektronice poopowiadać, bo trochę tu tego jest. Na razie powiem wam tak, jeszcze mocno niewyczuty mam ten motocykl, bo no tak, sprzęgło jest bardzo takie czułe, bym to powiedział, takie od razu nam tutaj reaguje. Króciutki skok, takie bardzo czułe jest. Manetka gazu, no tutaj mamy ten fly by wire, czyli elektroniczna przepustnica i te sprawy. Czyli też trzeba się troszeczkę przyzwyczaić do działania tej manetki. Super, prowadzenie jest naprawdę fajne, pozycja jest fajna. Działanie szyby jeszcze, nie wiem, postaram się sprawdzić, no bo wygląda tak, jak wygląda. Estetycznie dla mnie średnio, bo wolałbym na pewno, jeżeli bym miał mieć taki motocykl, to wolałbym tą szybę mieć na pewno wyższą, choćby z tego, żeby wyglądało troszkę lepiej według mnie. A czy działa, no to jest, no postaram się sprawdzić, bo na razie tutaj nie mam możliwości jakoś tak bardzo. Tak, jeżeli chodzi o dynamikę tego silnika, no to powiem wam, że jestem generalnie, no może nawet nie zaskoczony, ale ukontentowany, tak to nazwę, bo wydaje mi się, że spokojnie wystarcza do takiego normalnego jeżdżenia, jak ktoś jakiś nie jest super wymagający i nie wiadomo czego szukający, tak jak ja choćby, to takie przyspieszenie, taka dynamika spokojnie wystarcza. To jest dosyć elastyczne, ten moment tu też robi robotę.
No, z 3000 już się nam to podnosi, silnik ładnie wstaje i to jest to, na czym mi generalnie zależy i będzie raczej zależało. Tak, bardzo to ładnie nam wstaje tutaj na obroty. Nie wiem, czy tu jest opcja regulacji tego rolgazu, bo w sumie to jakoś tam nie wnikałem w to bardzo, ale jeżeli ja bym miał to mieć, to i dałoby się wyregulować, to bym sobie ją zrobił trochę czulszą, żeby wcześniej reagowała, bo ona według mnie ma troszeczkę za duży luz. Ale to są takie, wiecie, no pierdoły. Do przyzwyczajenia oczywiście, to nie jest nic jakiegoś okropnego. Także jest to wszystko do obczajenia i przyzwyczajenia. Tak samo troszeczkę szukam tego przełącznika kierunkowskazów co rusz. Jeżeli chodzi o sam hamulec przedni, bo na razie tylnego jeszcze nie dotykałem, ale jeżeli chodzi o przedni hamulec, super sprawa. Fajnie, klamka jest nisko, podoba mi się to. Ale na razie wam pokażę, no jak ja na tym wyglądam przy moim metrze 76. Motocykl całkiem spoko, w miarę wygodnie tutaj dostaję nogami, może nie całymi stopami, ale bezproblemowo. Powiem wam, że to jest trochę jakby inna kultura w ogóle skręcania niż choćby w mojej Yamasze. To się naprawdę super prowadzi. No, powiem wam, że to jest bardzo przyjemne prowadzenie. No i teraz jeżeli chodzi o tą sławetną elektronikę, której tu jest dużo, no to tak, przede wszystkim regulowane zawieszenie tylne elektronicznie, wstępne napięcie. Tak, quick shifter oczywiście góra-dół.
Jeżeli chodzi o zawieszenie przód, nie mamy żadnej regulacji. To może być jakiś tam mały minus. Tak, z dodatkowych rzeczy mamy tutaj oczywiście ten wyświetlacz. Tutaj mamy generalnie, tak jak widzicie, bezdotykowy system. Przygotowany tutaj mamy pod nawigację oryginalną. Mamy tutaj światła LED, przód, tył i kierunkowskazy i to też jest pakiet. No to akurat jest fabryczny wydech, ale za 2000 tam z hakiem możemy sobie od razu wsadzić Akrapowicza. Jeżeli chodzi o stopkę centralną, tak samo jest to opcja dodatkowa. Co tu jeszcze mam z tych dodatkowych rzeczy? No wiadomo, te wszystkie kontrole trakcji, czy nazwijmy to te tryby jazdy, to też są opcje dodatkowe, bo tak, w standardzie mielibyśmy tylko road i rain, czyli po prostu normalne jeżdżenie i na deszcz. A tutaj jeszcze mamy dodatkowo dynamic i mamy enduro, czyli tutaj nam pozwala blokować tylny hamulec i tak dalej. A w standardzie by były tylko te dwa tryby. I zdaje się kontrola toru chyba, czy jak ktoś to się tam nazywa, ASC chyba, nie pamiętam. Teraz tak jak widzicie, tutaj mamy no, pełno tych przełączników. Tutaj mamy choćby tempomat, który też jest oczywiście w dodatku, jako dodatek. Tutaj mamy sterowanie tym zawieszeniem. I teraz tak jak widzicie tutaj, w zależności od trybu jazdy, jaki mamy, no to też będziemy mieli tryb zawieszenia. I teraz tak, załóżmy sobie tutaj Dynamic, czyli to jest tryb jakby, wiecie, przepustnicy i tak dalej. I teraz też możemy sobie zawieszenie wybrać. Albo Dynamic, albo Road. Dajmy Dynamic, podejrzewam, będzie trochę sztywniejszy i zobaczymy. No jest tu dużo opcji, grzane manetki, które są oczywiście <laughs> też dodatkowe, jak wiadomo. Tak jak widzicie, tu się nam zaś wyświetla. Mamy 3 stopnie i wyłączenie. No tempomat to już mówiłem. No menu, no tutaj są bajery, no różne cuda można sprawdzić. Podłączycie telefonem możemy do tego, żeby mieć nawigację, muzyczkę, telefon odbierać i tak dalej, ustawienia, no jest tu tego mnogość, prawda? Tutaj jest taka karta mój pojazd i tu nam dużo rzeczy pokazuje, ciśnienie w kołach choćby. Tutaj mamy taki, no, komputer pokładowy, czyli podstawowe rzeczy. Przebiegi, średnia prędkość, średnie zużycie, zasięg na paliwie, jaki mamy w baku, jak długo jechaliśmy, jak długo <laughs> mamy przerwę, jaki jest przebieg, no wszystkie takie rzeczy. Tu mamy jedynkę i dwójkę, czyli dwa takie tripy, nie? I teraz tak, tutaj mamy temperaturę płynu chłodniczego, ciśnienie w kołach, ładowanie, ilość paliwa do tankowania, no i że serwis, nie? Także to jest takie, wiecie, na temat pojazdu. Karta. I do góry przyciskiem sobie z tego wychodzimy i wracamy do podstawowych rzeczy, czyli obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik zapiętego biegu, zegar, Temperatura na zewnątrz, jakie mamy światła, tutaj mamy, że automatyczne są ustawione i niech sobie tak są. Tyle z wyświetlacza myślę. Na pewno jeszcze jest tam więcej opcji, ale nie mam czasu za bardzo, żeby aż tak grzebać. Teraz tak, fajny myk jest do tankowania motocykla, trzeba wyłączyć zapłon i dopiero wtedy możemy klapkę od paliwa otworzyć. Jak zapłon jest włączony, tak jak widzicie, fajnie się odpala. Osiągnięto rezerwo, wiem. Pojadę spokojnie. O, i tak jak widzicie, teraz się nie da otworzyć. Takie zabezpieczenie po prostu. Powiem wam, że gdyby nie ta mała szybka, w sensie taka krótka, niska, to on by mi się chyba, no prawie że w 100% podobał. Bo coraz bardziej mi się taki styl podoba. Wcześniej mi się wydawało, że te nosy takie, nie, nosacze, bo wszyscy tak mniej więcej robią <laughs> podobnie, albo większość. No jakoś mi się to wcześniej tak średnio podobało, ale jak teraz tak na żywca sobie go oglądam, to on mi się zaczyna podobać. Fajny jest, kurczę, no. Całkiem, całkiem fajny motocykielek. Trochę minus za to zawieszenie. W takim motocyklu no już by było fajnie, nie? Mieć jakąś regulację, jakąkolwiek. Hamulce Brembo. Plusik. I to chyba też w sumie czuć, bo jest fajny, faktycznie jest fajnie wyczuwalny hamulec. I mamy tutaj przewody w oplocie stalowym, tylko z osłonką plastikową na zewnątrz. To się tam dopytywałem. Dobra, to jeszcze standardowo zrobimy brzmienie motocykla. Powiem tak, wkręca się to ładnie na obroty. Ale wydech fajnie, jak na fabrykę. Fajnie. Aha, kanapa, no. Przyjemna. Tutaj też mamy taki materiał antyniby poślizgowy. No nie jest źle. Chyba że to już będzie ta komfortowa, może nie wiem. Może ta z takiego pakietu jakiegoś lepszego. Pierun wie. Jedziemy dalej. Co do tych przełączników tutaj, no powiem wam, w miarę wszystko pod ręką. Wiadomo, że jest tu na tyle tego, że trzeba by było troszeczkę czasu poświęcić, żeby się do tego wszystkiego jakoś tam przyzwyczaić, zapamiętać, gdzie co jest. Ale powiem wam tak, z całkiem tych niskich obrotów, tak jak mam teraz, dwójeczka i takie, wiecie, prędkość 25, no to tutaj na pewno na przykład Yamaha z tym swoim silnikiem, no lepiej to robi, bo tutaj jest skubanie, takie szarpanie, trochę już jakby za niski poziom tych obrotów dla tego motocykla. Wiadomo, można tutaj się nogami zapierać elegancko, bo bak jest bardzo fajnie tutaj wyprofilowany i fajnie czujemy ten motocykl dzięki temu, że tu możemy się fajnie, naprawdę fajnie zaprzeć.
Tutaj widzę plastikowy element jest, czyli przemyślana sprawa, żeby, wiecie, no nie ciorać spodniami po lakierze. Tak, dynamika tego naprawdę jest wystarczająca do takiego normalnego, wiecie, przemieszczania się. Układanie w zakręty bardzo przyjemne. Chociaż jeszcze, no nie znam go, nie wiadomo, trochę jeszcze takie mam opory, wiadomo. A poza tym też mi tu pan mówił, żeby no nie przesadzać, bo to ma 350 km chyba przejechane, więc no szkoda maszyny, no nie? I silnika, żeby go jakoś łotać. No i oponki jeszcze świeżyny, no nie? Kućki <laughs> wystają, także no nie ma co świrować. Tak, prowadzenie. O, mówiłem już? Mówiłem, że fajne. Hamulec super, fajnie jednym paluszkiem, aha, tylnego nawet nie popatrzyłem jeszcze. A, bo jakoś ostatnimi czasy w ogóle zapominam, że jest coś takiego. Oj, oj. No dobra, no. Jest, jest. Nie jakiś znaczący. Trzeba by się było chyba mocno postarać, żeby coś tu nim wykonać. Taki pewnie ma być, no i tyle. Dobra, tylny to mnie tak średnio interesuje, przynajmniej w takim jeżdżeniu, jak ja jeżdżę. Dobra, co ja tu mogę powiedzieć o tym quick shifterze? No, że działa. Aczkolwiek jeździłem z lepszymi quick shifterami, choćby, nie wiem, w tej R6, tylko że tam był zaś tylko do góry. Tutaj mamy góra-dół. No ale nieważne, tam do góry na pewno w R6 to było delikatniejsze. Te działanie było takie, wiecie, płynniejsze, szybsze, także... Ale działa, no generalnie to, co ma robić, to robi, tylko z takim troszeczkę efektem, wydaje mi się, szarpnięcia. Ale to podejrzewam, że przy, wiecie, przy pełnym takim przyspieszaniu, gdzie chcemy tego quick shiftera używać, albo przy takim zwalnianiu, to powinno być ok. Ja tutaj raczej go tak używam, wiecie, na pół gwizdka, z manetką na pół gwizdka, więc też to może mieć znaczenie, aczkolwiek i tak mi się wydaje, że mógłby być delikatniejszy, płynniejszy, ale działa. W dół też działa, ale trzeba go dosyć mocno tą wajszkę klepnąć, żeby w dół bieg zszedł. To nie jest takie tylko mik, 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 ten taki lajz, takie wiecie, głaśnięcie, tylko jednak trzeba kopnąć trochę tą nóżkę, tą dźwignię, żeby nam to zeszło. No, nawet do jedynki sobie możemy na tym quick shifterze zrzucić. Przynajmniej tak się mi wydaje, że tu się nic nie dzieje złego. Jakby to było po polsku taki quick shifter? Szybko przeciepywacz. O. Dobra, tu sobie wskoczę na jakąś tam kawałek obwodnicy.
Żeby zobaczyć ten podmuch. Zrobię to oczywiście przy prędkościach w miarę, no takich normalnych, przelotowych, jak sobie ja jeżdżę, jak jadę gdzieś tam na jakąś tam wycieczkę. Teraz downshifter. Nie no, fajnie działa, tylko trzeba stanowczo. O. Słuchajcie, no generalnie, kurczę, taka godzinka z motocyklem to w mojej ocenie jest stanowczo za mało, żeby się jakoś tak bardzo nad nim tutaj rozprawić, wiecie, z nim, w sensie opowiedzieć coś ciekawego. I co? Ja wam powiem tak. Ten motocykl, zdaje się z tego, co gdzieś tam próbowałem sobie wyliczyć, to kosztuje ta wersja gdzieś jakieś 55-56 tysięcy chyba. Kurczę, no nie pamiętam teraz już, ale załóżmy, że gdzieś tam w granicach 55-6 tysięcy bez tych kufrów, czyli tak jak go mam teraz tutaj, nie? Z tymi wszystkimi elektronicznymi bajerami. No działa downshifter, działa, spoko. Tylko mówię, mocna noga, w sensie bez jakiegoś większego celebrowania tego przyłączania biegów i bieg nam fajnie schodzi. No, to wracam do tej ceny. 56 za ten egzemplarz akurat, prawda? No i powiem tak, to jest sporo. Znaczy sporo, no jak na ilość tego tu wszystkiego, to może i nie. Tylko że to już jest, no wiecie, no za te pieniążki wybrałbym coś innego na pewno. Ale jeżeli będziemy mówili o tym motocyklu w wersji takiej typu bieda, czyli dla mnie takiej, nie? Typu, wiecie, bieda edition, czyli że chcę motocykl nowy, ale po jak najtaniej. To jest wiadomo trochę śmieszne, ale no takie są realia. <laughs> No nie? Załóżmy. No to ten motocykl już kosztuje wtedy goły 40 tysięcy i pół dokładnie, 40 500, tak to powiem. I powiem wam, że to już jest trochę według mnie wtedy inna rozmowa. Wiadomo, że tracimy wszystkie wtedy te tutaj bajery, które tutaj mamy. Quick shiftery, jakieś tam lepsze kontrole trakcji, te bardziej profesjonalne, regulowanie zawieszenia. To elektronicznie tracimy ten wyświetlacz, mamy wtedy normalny licznik.
Ten bezdotykowy ten kluczyk, nie? Bez kluczyka, bez stacyjki w sensie, to też tracimy to pod nawigację, LEDy tracimy, chociaż tylnia lampa LEDowa jest w standardzie. No w standardzie tam po prostu dużo nie ma. Mamy tylko ABS plus jakieś tam te właśnie podstawowe kontrole tych trybów, to co wam tam pokazywałem. Ale się mi trafiła kopara. No, czyli po prostu tracimy dużo, ale powiem wam szczerze, gdzie ja mam gdzieś tą całą elektronikę? Ja nie wiem, ja kurczę, jakoś by mi nie zależało. Oczywiście, gdyby mnie było stać, to bym inaczej rozmawiał. Wiadoma sprawa, no nie? Ale na pewno na przykład bym nie tyrał jak jakiś dzik, żeby z 40 zwiększyć sobie kwotę do 56, bo muszę mieć elektroniczne bajery. To na pewno nie. Na tym etapie, tak jak jestem, czy coś. Ja bym brał tego kurde golasa za 40 koła. Wrzuciłbym tylko sobie szybkę dla samego efektu wizualnego, chociaż właśnie, bo zapomniałem tam powiedzieć na tym pasie, działać coś tam działa. Nie powiem, żeby nie było jakiegoś efektu, bo ona robi robotę jakąś taką w miarę. Tutaj tak jakby, no nad kask w miarę wyrzuca, no ja mam 176, to też wiecie, no łatwo mnie ominąć, no nie, <laughs> to powietrze, więc tutaj na górą spoko, ale bokami tam ciorało mną trochę, ale spoko. Ogólnie jak na takiego piździelnika, taką szybkę typu piździelnik, jest spoko, nie? No i teraz tak, to zawieszenie. Wydaje mi się, że nie jest najgorsze, nawet z tym seryjnym tutaj, w sensie nieregulowalnym przodem, i tak wydaje mi się, że daje sobie radę, nie jest tak źle. A nie pamiętam, czy mówiłem o baku, że tu jest 15 litrów. No i to jest tak dużo, niedużo, no. Przy tutaj spalaniu załóżmy około 4 litrów, bo tak podaje producent, 4 z hakiem, no niech będzie, że 5 nawet spali, no to mamy tak 300 km na pusto, pusty zbiornik, nie? No to no też nie za dużo jak na turystyka, no ale kurczę, wszystko idzie ogarnąć jak się chce. Jeździ się tym, co się ma, jak się taki kupi, to się na przykład tak będzie jeździło, żeby się tankowało, no i już, nie? Co tu jeszcze? A, o, widzicie, o lusterkach nic nie powiedziałem. Mam dość dobry ten widok do tyłu. Na pewno powiem lepiej niż w Yamasze. Więcej widzę, bo są szerzej po prostu. Powiem wam, że bardzo fajna jazda, bardzo przyjemna, podoba mi się ten typ motocykla. I szczerze mówiąc, przy tej wersji takiej gołej, to mógłbym się nad nim zastanowić. Dobra, słuchajcie, no bo już jestem na miejscu.
To tyle o tym motocyklu. Generalnie mówię, podobała mi się jazda, lubię takie motocykle, ten typ. Mógłbym, myślę, takiego mieć. Szybę bym sobie tu wprawił, bez tej elektroniki ona by mi raczej nie była tak aż bardzo potrzebna, bo każdy taki pakiet tutaj w granicach jest 3000, no zależy, co tam sobie wybierzemy, nie? Bo tam można też osobno niektóre rzeczy dokupić. Także wszystko w zależności, co sobie tam wybierzemy. Także tyle. Mam nadzieję, do zobaczenia w kolejnym odcinku. A tymczasem pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!